Proszę Państwa, morze jak morze, plaża jak plaża, że tak powiem. Czym się różni ta plaża na Mierzei Wiślanej od plaż na przykład na otwartym morzu, tak? Czym to się różni? Jaka jest różnica widoczna na rzut oka, tak zwany pierwszy rzut oka? Nie ma falochronów. Nie ma tych powbijanych co kilkaset metrów, czy kilkadziesiąt, kilkaset raczej, patyczków, balików. Nie ma tego tutaj. Przynajmniej jeszcze nie zwróciłem na to uwagi. Dziękuję.